Nawróciłem się po pijaku. Nazywam się Krzysztof. Mam 23 lata. Swoją drogę do nawrócenia i spotkania z Panem Bogiem przeżyłem w dość dziwny sposób. Na imprezie. W mojej rodzinie nie było żywej wiary, relacji z Bogiem, chodzenia do kościoła. Wyjątkiem była tylko babcia. Od dziecka byłem za to świadkiem kłótni rodzinnych, awantur, a nawet bójek. Kiedy poszedłem do gimnazjum, próbowałem nadać sobie jakąś tożsamość. Szukałem w tamtym czasie jakiegoś wzorca, więc raperzy stali się dla mnie życiową wyrocznią. Uznałem, że pora zajarać pierwszą trawkę. Miałem paru dobrych przyjaciół, których znałem od podstawówki i to z nimi odbywałem pierwsze palenia. Gdy byłem już w technikum, zapisałem się na kickboxing. Moje regularne treningi trwały przez około 5 lat. W tym czasie również karmiłem się pornografią, za tym szła masturbacja. A we mnie samym trwała niewyobrażalnie wielka pustka. W wieku 18 lat zacząłem imprezować. Treningi spadły na dalszy plan. Jarałem prawie każdego dnia, piłem weekendami, zażywałem twarde narkotyki. Zaczęła się walka. Z jednej strony treningi, z drugiej świetny czas z ludźmi, choć nigdy na trzeźwo. Po pewnym czasie okazało się, że treningów i imprez nie da się pogodzić. Byłem strasznie wykończony wewnętrznie. Miałem napady smutku, złości, agresji, płaczu. Chwile spokoju były rzadkie. W końcu treningi stały się rzadsze, a imprezowanie zaczęło wygrywać. Wybrałem to, co łatwiejsze. Jarałem, ćpałem, piłem, a okazji do bicia też mi nie brakowało. Bardzo lubiłem awantury na ulicy. W końcu przyszedł czas, gdy całkowicie straciłem sens życia i poczucie wartości, a czułem tylko ból, zło i agresję, na zmianę z przygnębieniem. Zacząłem się obawiać śmierci, bo gdybym miał dziś stanąć przed Panem Bogiem, to gdzie bym wylądował? A czy Bóg w ogóle istnieje? Takie pytania dręczyły mnie non-stop. W pewnym momencie zacząłem się strasznie źle czuć. Miałem wrażenie, że właśnie przeżywam zawał, udar mózgu i odchodzę z tego świata. Trafiłem do szpitala. Bardzo bałem się o swoje życie, a wiadomo, jak trwoga to do Boga. Więc po drodze powiedziałem mu: jeśli mi to zabierzesz, albo przynajmniej dowiem się, co to jest, to jutro pójdę do kościoła. To była moja pierwsza poważna modlitwa.
W szpitalu zostałem zbadany i lekarka wyjaśniła mi, że cierpię na nerwicę lękową. Uspokoiłem się, a ona przepisała mi leki i wróciłem do domu. Następnego dnia po 17:00 przypomniała mi się obietnica, że pójdę do kościoła. Zacząłem walczyć z tą myślą, ale w końcu poszedłem i szczerze powiedziałem Bogu o swoich problemach. Gdy wyszedłem z kościoła, poczułem się lepiej. Jednak nie minęło parę dni, a znów wróciłem do dawnego stylu życia. Pewnego dnia znajomy zaprosił mnie na męski wypad w dobrym gronie. Trwała impreza. Bawiliśmy się świetnie. Aż w pewnym momencie jeden kolega powiedział do drugiego: uważaj, bo tak mówi Biblia. Zaintrygowało mnie to słowo Biblia z jego ust. Przecież tu nikt nigdy nie rozmawiał o Bogu. Nagle powiedziałem w duchu: ja chcę z tobą pogadać. Chcę wiedzieć, czy istniejesz. Wpisałem w wyszukiwarkę losowe cytaty biblijne i wyskoczyła mi strona, na której można było losować cytaty z Biblii. Pół żartem, pół serio powiedziałem do Pana Boga: ja będę ci zadawał pytania, a ty mi będziesz odpowiadał, ok? Nie wiedziałem jednak, o co mam zapytać, więc po prostu kliknąłem losuj cytat i przeczytałem. Łaska, miłosierdzie i pokój Boga Ojca i Jezusa Chrystusa, Syna Ojca, niech będą z nami w prawdzie i miłości. Nie wiedziałem, co to znaczy, ale coś się we mnie wtedy otworzyło. Zacząłem opowiadać Bogu, że nie radzę sobie z codziennością. Jestem słaby, za dużo rzeczy biorę na siebie i tego nie wytrzymuję. I wtedy wylosowałem cytat. Synu, nie bierz na siebie za wiele spraw, bo jeśli będziesz je mnożył, nie unikniesz szkody. I choćbyś pędził, nie dopędzisz, a uciekając, nie uciekniesz. Siedziałem jak wryty. Ale po chwili przyszło niedowierzanie. A może to tylko przypadek? Żeby się przekonać, zadawałem dalsze pytania i na każde dostawałem dokładną odpowiedź z Biblii. Poczułem podekscytowanie tym, że Pan Bóg mi odpowiada w cytatach. Potężny Bóg, który prowadził Mojżesza i robił wielkie rzeczy, a mówi do mnie, kiedy siedzę z kolegami na imprezie.
Po 10. pytaniu i dokładnej odpowiedzi po prostu wstałem i wybiegłem na dwór. Za mną 3 przyjaciół. Opowiedziałem im o wszystkim, milczeli. W końcu dałem im telefon, wsiedliśmy do samochodu i koledzy zaczęli zadawać Bogu swoje pytania. Wszystkie odpowiedzi były bardzo trafne, ale koledzy cały czas nie dowierzali. W końcu zaczęliśmy rozmawiać między sobą. Czemu on do nas przyszedł? Przecież my codziennie grzeszymy, ćpamy, bijemy, jesteśmy źli. I wylosowaliśmy cytat. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy. Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Chwilę później przeczytałem. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. Od razu wiedziałem, o co chodzi. Teraz mam iść do ludzi i dzielić się z nimi tym, co tu się stało. Ja jednak się tego przestraszyłem i powiedziałem Bogu, że tego nie zrobię, bo nie jestem rozmowny. W odpowiedzi wylosowałem cytat. Kto dał człowiekowi usta? Kto czyni go niemym albo głuchym, widzącym albo niewidomym? Czyż nie ja, Pan? Przeto idź, a ja będę przy ustach twoich i pouczę cię, co masz mówić. Nad ranem, gdy zaczęliśmy trzeźwieć, pojechaliśmy prosto z imprezy na mszę. A gdy wracałem do domu, patrzyłem na słońce, na bloki, słyszałem, jak ptaki śpiewają i czułem tak wielką radość, że nie potrafię tego opisać. Takiego pokoju, bezpieczeństwa i radości szukałem przez całe życie. Po kilku dniach znów poszedłem na mszę świętą i przeżywałem ją jak nigdy w życiu. Skupiałem się na każdym słowie. Modliłem się: Panie Jezu, ale co ja mam teraz zrobić? Bo jestem szczęśliwy, ale też trochę w rozterce. Jak ja mam żyć z Tobą? Gdy chciałem wyjść z kościoła, w przejściu stanął ksiądz. Uśmiechnął się do mnie. Bracie, ale że ty tu jesteś. Zdziwił się i tak mnie przytulił, jakbym był jego rodziną. Zaczęliśmy rozmawiać. Opowiedziałem mu o tym, jak Bóg przyszedł do mnie w cytatach. Wtedy ksiądz zaprosił mnie na spotkanie wigilijnej i wspólnoty, którą prowadził.
Pan Bóg ma poczucie humoru. Ja znałem tę wspólnotę, choć oni mnie nie znali. Dość często z kolegami robiliśmy im różne wygłupy. Uderzaliśmy w szyby, rzucaliśmy kamieniami, wykrzykiwaliśmy obraźliwe hasła. Spotkanie odbyło się 21 grudnia, 4 dni po przygodzie z cytatami. Wziąłem ze sobą kolegę z tamtej imprezy. Wchodzimy, a tam 70 osób. Stanęliśmy gdzieś w kącie, bo trwało składanie życzeń. Ale ci ludzie podchodzili także do nas i składali takie życzenia, jakie pierwszy raz w życiu słyszałem. A potem ksiądz zaprosił mnie, żebym powiedział parę słów do mikrofonu, bo przeżyłem coś wielkiego. Po chwili zaczęli do mnie podchodzić ludzie, mówiąc, że to było najlepsze świadectwo, jakie kiedykolwiek słyszeli, że miało moc, że czuli niesamowitą obecność Bożą. Wtedy przypomniały mi się słowa Pana Boga. Kto dał człowiekowi usta, ja będę przy ustach Twoich. Zalała mnie radość. Przecież to nie ja mówię, ale Ty mówisz do nich. Ja jestem tylko Twoim głosem. Tak zaczęła się moja wielka przygoda z Panem Bogiem, który wysyła mnie z tą wspólnotą na różne świadectwa, na przykład do szkół. Potem wyjechałem na dwutygodniową ewangelizację dla 200 osób, gdzie uczestnicy mocno doświadczali miłości Pana Boga. Obecnie uczę się poznawać Pana Boga takiego, jaki On jest, a równocześnie łączę wiarę z pracą. Musiałem oduczyć się dawnego stylu życia. Choć błędów i wielkich grzechów nie brakowało, to równocześnie wiedziałem, że tylko On jest Mesjaszem i tylko On może mnie zbawić. Teraz doświadczam Bożego działania i miłości w codziennej modlitwie, mszy świętej oraz spowiedzi tak bardzo, że aż nie jestem w stanie tego opisać. Utwierdziłem swoją wiarę na prawdziwym fundamencie, jakim jest Jezus, i przestałem traktować Pana Boga jako dodatek do życia. Mam też piękną narzeczoną i normalną pracę. Jestem zwykłym człowiekiem, który ma niezwykłego Boga.